Kolejny dzień to kolejne wyzwania. Halo, cześć, witajcie, z tej strony Dasikor i witam was w następnym odcinku ze Stardew Valley. Ostatni tydzień lata to czas, w którym będzie można już zaobserwować efekty ostatniego poprawiania naszej gospodarki. Przyszła też pora, by zrobić sobie poza komodą skrzynkę na nieskategoryzowane przedmioty. Oczywiście jej miejsce jest w domku, bo gdzie indziej mogłaby stać. Jako że krówki dają coraz więcej mleka, nadszedł też czas, by zastanowić się nad maszynami do sera. Twarde drewno, kamień, zwykłe drewno oraz miedź. Do ogarnięcia. Chociaż twarde drewno jest troszkę poza naszym zasięgiem, to zaraz to zmienimy. Prawie samo podlewająca się farma już daje naprawdę dużo zarobić. A to dopiero początek. Zobaczycie, co zacznie dziać się jesienią. Clint skończył pracę nad kilofem, więc pora go odebrać. Przy okazji zaopatrując się w kilka fantów z geod. Najchętniej podmieniłbym kilof za siekierkę tego samego dnia, ale niestety brak żelaza to uniemożliwia. I pomyśleć, że brakuje mi zaledwie jednej bryłki. Wizyta u Robin to idealny czas na małe przemeblowanie na farmie. Szykując sobie ten materiał, doszedłem do wniosku, że bardzo prawdopodobne, iż w przyszłym odcinku w miejsce kurnika stanie mój domek, ale to się jeszcze okaże. Wieczorkiem skończyłem przenosiny kurnika i posprzątałem po nim w starym miejscu oraz skorzystałem z ostatniego dnia posiadania siekierki w najbliższym czasie, aby uzupełnić zapas drewna. Póki co moim celem jest uzupełnienie zapasu żelaza, tak aby ulepszyć siekierkę i zaopatrzyć się w więcej twardego drewna, gdyż właśnie ten surowiec zaczyna mi być potrzebny w znacznie większych ilościach. Gdy wszystko było już na swoim miejscu, pora wybrać się do wyrka. Tego dnia przyleciała do nas wróżka i namieszała nam w kolejności zbierania melonów. Zaopatrzony w żelazny kilof, postanowiłem wyzbierać co się da, z tych większych kamieni oczywiście, aby posprzątać farmę. W drodze z melonem do Demetriusa, w ramach czczenia questloga, wpadłem do Robin, aby ulepszyć krównik. Niestety wtorki, czyli dzień treningowy dziewczyn, nigdy nie był najlepszym dniem do odwiedzin w celach biznesowych. Który to już raz w tej serii, dokładnie ten sam numer. Zaopatrzony w wystarczającą ilość żelaza, ruszyłem do Clinta po ulepszenie siekierki. Oczywiście uzupełniając nasionka, które jeszcze mają szansę wyrosnąć. I kupując lody, bo to jedna z ostatnich takich okazji na zakupy. Później wróciłem na farmę, aby szybko ją oporządzić i nadeszła idealna godzina na połów jesiotra. Jak obstawiacie, udało się tym razem?
Oczywiście! Udało się zarobić na rybkach, bo jesiotr znowu się wywinął. Jeszcze tylko sprzedać zbędny szmelc w gildii oraz odnieść część rzeczy do centrum społeczności, kończąc przy tym jeden ze zbiorów i można iść lulu. Byle szybko, bo strasznie późno się zrobiło. Podsumowanie to kasa i zdecydowanie więcej kasy. Nareszcie zapowiedź deszczu, która zwiastuje złowienie sandacza, którego można przecież złowić nad górskim jeziorem, prawda? Wrócimy do tego jutro, a póki co cieszmy się słonecznym dzionkiem. Tego dnia udało się trafić na wyjątkową cutscenkę, bo można ją zobaczyć tylko pierwszego roku, jeśli ma się odpowiednie relacje z Samem. Jeśli dobrze pamiętam, minimum trzy serduszka. Vincent zastanawia się, co z jego staruszkiem, a sam pociesza go, że ten na pewno wróci do domu z frontu. Nie psujmy chłopakowi tej chwili i uznajmy, że ma rację, bo w końcu to tylko dziecko, prawda? Oczywiście na plaży wylądowaliśmy w związku z urodzinami Willa, któremu przynieśliśmy diament, gdyż nie pamiętałem, co poza tym lubi. A to zawsze dobry prezent. Szybka kolejka do Robin, aby ulepszyć stodołę. I wracamy do domu zbierać pieniądze w postaci majonezu i sera. Zanim znów przyjdzie pora na piątą albo już szóstą próbę złapania jesiotra? No właśnie, panie jesiotrze, jak już się pan zahaczył, to proszę nie stawiać oporów i dać się złapać.
A few moments later.
O, i można było? Można. dwudziesty czwarty dzień lata, czyli prawie ostatnia chwila na złapanie go latem. Ale nareszcie się udało. Nie zmienia to faktu, że jak już jestem tu z wędką, to szkoda by było zmarnować taki piękny dzień na zarobek, prawda? Drugi jesiotr niestety okazał się bystrzejszy od wędkarza i mnie zwiał. Jeszcze tylko trzy z tego bundla i wszystkie w zasięgu maks jesieni, a niektóre nawet szybciej. Przepiękny dźwięk deszczu budzi nas dnia dwudziestego piątego, co oznacza, że pora z rana zasadzić się na sandacza, którego można złapać jesienią podczas deszczu w górskim jeziorku w godzinach nocnych, czyli od rana między szóstą a ósmą oraz, jeśli dobrze pamiętam, po dziewiętnastej. Niestety rano nie udało się go złowić. Jeszcze tylko przebić się do krasnala w kopalni i można wrócić do oporządzania farmy, żeby wieczorem poświęcić jeszcze trochę czasu sandaczowi. Robin nawet w takim deszczu dzielnie pracuje. Dobrze, że w środku, a nie na zewnątrz, bo by strasznie zmokła. Po oporządzeniu farmy zostało nam jeszcze masa czasu do wieczora, tak więc przyszła pora odebrać i wypróbować nową siekierę. Z dodatków w aktualizacji jeden sześć, którymi staram się dzielić w każdym możliwym do tego miejscu, mamy to przejście obok Clinta, gdzie posiadając żelazne narzędzia można się dostać i zdobyć skill zbieracza mm, dóbr wyrzuconych?
Czyli zwiększyć sobie szanse na lepsze fanty ze śmietników. Ciekawe, jak to działa. Czytamy książkę i nagle wszyscy zaczynają wyrzucać diamenty? Z tą siekierą można udać się też do tajemniczego lasu i pozbierać trochę twardego drewna, którego będziemy potrzebować coraz więcej. Ale zbliża się wieczór, więc trzeba wracać do górskiego jeziorka, polować na konkretną rybę. No właśnie, co uważniejsi słuchacze już wychwycili, że sandacza można złowić jesienią, a my mamy lato. Jesteś wśród tych osób? Jeśli tak, napisz proszę komentarz o treści sandacz. Zobaczmy, ilu z was mnie słucha. Tak więc cały wieczór poświęciłem złapaniu ryby, której fizycznie nie byłem w stanie złapać. Tak to jest, jak się najpierw robi, później myśli. Nie powiem, żebym wyszedł na tym źle, szczególnie że trafił się diament oraz dużo fajnych rybek, ale mogłem ten dzionek spożytkować na znacznie ważniejsze sprawy, zwłaszcza że na tą chwilę akurat kasy to mi nie brakuje. Dodatkowe piętnaście kafli zawsze spoko. I tak wiem, że sprzedałem już trzy złote melony i mogłem skompletować bundla, ale wtedy na to nie wpadłem, ok? Piątkowy poranek. Farma oporządzona, więc można wyruszyć do handlarki po... No cóż, niewiele. Ale warto zaopatrzyć się na tym etapie gry w to nasionko, gdyż rośnie tylko na jesieni. Przy okazji wizyta u Marni zaowocowała nowym zwierzątkiem, słodką kuską, której nie mogłem inaczej nazwać. No po prostu nie mogłem się powstrzymać, szczególnie wiedząc, jaka będzie reakcja osoby montującej ten materiał. Udało się też odzyskać ulubione szorty burmistrza. Ciekawe, jak one się tam znalazły i czemu towarzyszyło temu trzęsienie ziemi. To też najwyższa pora, by odnieść wszystkie niepotrzebne artefakty do muzeum. Uzbrojony w ostrą papryczkę dla George'a oraz szorty burmistrza, wyruszyłem do miasta oczyścić sobie trochę dziennik zadań. Burmistrz nie był zachwycony miejscem znalezienia szortów i kazał nam trzymać język za zębami. I pomyśleć, że mogłem mu je wrzucić do zupy podczas festiwalu. Mała uzupełniajka w muzeum oraz w centrum społeczności też jest zawsze mile widziana. Jeszcze tylko łza do maru i mamy prawie czysty dziennik zadań. Cel na dziś osiągnięty. Korzystając z pozostałego czasu, wybrałem się po ostatnią rybę specjalną do bundla, aby zamknąć tą kolekcję. Trochę to trwało, udało się nawet znaleźć kilka ozdóbek oraz artefakt, ale udało się. Drewniak wpada nam do kolekcji. To znaczy wpadnie jutro, bo chciałem co prawda iść go zanieść dzisiaj, jednak stwierdziłem, że już jest za późno. O proszę, dziewiąty poziom rolnictwa i zraszacze z irydu.
Gdzie my nawet blisko Irydu nie jesteśmy, <laughs> ale lepszy nawóz się przyda. Sobota zaczęła się dość spokojnie i jednym z pierwszych planów było domknięcie jednej z kolekcji oraz odniesienie artefaktu, co też zrobiłem. Korzystając z okazji, zapraszam Was na Twitch T V slash Dasikor szesnaście, gdzie możemy razem pogadać, pograć oraz możecie śledzić na bieżąco bardzo dużo postępów z bardzo wielu gier, w które obecnie gram. Powiedziałbym, że ten dzień był bez polotu, gdyby nie to, że otworzyliśmy sobie w końcu wcześniej niezwiedzaną część naszej farmy, na której stał nagrobek naszego dziadka razem z notatką, że podsumuje nasze starania po skończonym drugim roku. No i oczywiście to był dzień, w którym dałem upust swojemu wewnętrznemu drwalowi. Ale tak poza tym niewiele więcej się działo, więc przejdźmy może do niedzieli. Przepis na dobry chlebek nigdy nie jest zły, a to czekało nas o poranku w programie kulinarnym. Handlarka to obowiązkowy punkt niedzielnego poranka, tak aby nie zapomnieć o niej później. Ostatni dzień tygodnia to też dobry moment na odwiedzenie jaskini z owocami i zebranie tego, co przyniosły nietoperze. Wiedza, że jutro nic nie wyrośnie, skłoniła mnie do przestawienia sprinklerów, gdyż zniszczone uprawy nie miały już znaczenia. Rozpocząłem więc rozkładanie sprinklerów oraz planowanie farmy i okazało się, że fajnie byłoby mieć ich nieco więcej, co oznacza szybką wyprawę do kopalni po złoto i żelazo. Planem na kopalnię było zdobycie tak po piętnaście samorodków, co by zrobić trzy złote i trzy srebrne sztabki. Jednakże szybko okazało się, że wyprawa zostanie przełożona na później, z powodu braku energii oraz zapasu jedzonka, aby tą energię uzupełnić. Szybka wizyta na farmę po jakąś szamę i wracamy do kopalni sfinalizować mój plan na dziś. Jeśli chodzi o złoto, to strasznie dużo czasu pochłonęło zebranie piętnastu samorodków, a to oznacza, że na żelazo nie zostało zbyt dużo czasu. Na szczęście duchy postanowiły nie robić nam pod górkę i wróciłem z wystarczającą ilością żelaza, aby domknąć zaplanowany cel. Zamiast jednak domykać odcinek na ekranie końcowym, jak zazwyczaj, ten odcinek zakończymy wiosennym widokiem nocnych świecących meduz, które odwiedzają miasto Pelikan raz do roku. Czyż to nie przepiękny widok? A póki co ja wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w przyszłą środę o godzinie szesnastej. Bajoszka!